Siemanko, tu Radzio, wy jesteście na kanale Radzio Flat Out. Ja jestem na torze Słomczyn GT Series. Podczas tej imprezy jest premiera produktu, który jest w pewnym sensie spełnieniem moich inżynieryjnych marzeń. Marka Extreme wypuściła nową oponę, której ja z kolei jestem ojcem chrzestnym. Za chwilę ją Wam pokażę. Tak wygląda z boku, ale Was pewnie interesuje, jak wygląda bieżnik. Żeby opowiedzieć o bieżniku, to muszę Wam opowiedzieć o historii, jak ta opona powstała. Rok temu, jak wracałem z któregoś wyjazdu na Nürburgringu, zadzwoniłem do Tomka z taką propozycją, ale też z pytaniem, czy bylibyśmy w stanie stworzyć nowy produkt, oponę, która pozwoli na kołach dojechać na tor, niezależnie jakie będą warunki na miejscu, czy mokro, czy sucho. Pozwoli nam nakręcić dużo kilometrów i finalnie bezpiecznie wrócić do domu. Czyli w gruncie rzeczy ma być to nie najszybsza opona, ale opona, która będzie ultra uniwersalna. Opona, która też wytrzyma w samochodzie bez geometrii, bez większego pochylenia kół. Opona, która będzie świetną taką oponą entry level. I mam wrażenie, że taką oponą jest właśnie Extreme VRS, czyli opona, którą teraz Wam prezentuję. Bieżnik zaprojektowany w takim nowym duchu. Oczywiście asymetryczny, po stronie zewnętrznej mamy duże połacie gumy. Chodzi oczywiście o to, żeby w autach bez pochylenia kół również mieć fajną trakcję. Dwa kanały obwodowe szerokie, to będzie pomagało w odprowadzaniu wody, w prowadzeniu wody przed czołem opony. Dodatkowo tutaj taki kanał jeszcze węższy. Te nacięcia są bardzo ciekawe w kształcie latawca. Chodzi o to, że w momencie, kiedy jedziemy na wprost, opona jest bardziej otwarta. Jeżeli wkładamy więcej siły, opona się zamyka, generując nam więcej trakcji. Jeżeli jedziemy w poślizgu podsterownym, mamy za bardzo skręcone koła, to te rowki też akustycznie będą nas o tym informowały. Opona moim zdaniem wygląda bardzo dobrze. Za chwilę będę miał okazję sprawdzić ją po raz kolejny i pokazać Wam, jak to wygląda. Ale dobrze wiecie, że opona to nie tylko bieżnik, ale mieszanka i karkas. Mieszanka, która jest tutaj, przede wszystkim miała być ultra uniwersalna. Kleić w miarę wcześnie, bez podgrzania, ale też wytrzymywać duże temperatury. Oczywiście zrobienie takiej opony jest dosyć trudne, więc trzeba iść na kompromisy, więc raz jeszcze podkreślę, że nie jest to najszybsza opona z portfolio Extreme, ale zdecydowanie taka, która będzie najłatwiejsza i, tak jak powiedziałem, najbardziej uniwersalna. A jak wygląda karkas? No i to jest clue całego wszystkiego zamieszania, bo wszystkie opony VRS mają nowe karkasy, więc jest to produkt, który jest bardzo powtarzalny. Za każdym razem dostajemy taką samą oponę, a jeżeli chodzi o karkas, ściankę boczną mamy tutaj Dosyć twardą. Nie jest to pancerna ścianka, bo nie taki był cel. Chodziło też o to, żeby opona była względnie komfortowa, no i przede wszystkim lekka. Dorzucanie tutaj więcej materiału zawsze powoduje zwiększenie wagi opony, a chcieliśmy również, by ta opona nie wpływała niekorzystnie na zużycie paliwa, była po prostu takim świetnym upgrade'em opony typu Michelin Cup 2 i tym podobnych. Więc jak będzie wyglądał dzisiejszy dzień? Oczywiście zobaczycie, jak ta opona jeździ, ale Extreme będzie partnerem GT Series w przyszłym roku, co za tym idzie, klasy te zunifikowane, klasy, w których jeżdżą podobne samochody, będą jeździły właśnie na tych oponach. To oczywiście jest fajne, bo rywalizacja jest wtedy równiejsza. To oczywiście jest też fajne, ponieważ jest to opona, nie ma co ukrywać, budżetowa. Więc dzisiaj zawodnicy będą mieli możliwość bezpłatnego przetestowania tych opon na torze, a ja się będę przyglądał i pytał ich o odczucia. Więc teraz już się żegnam i widzimy się za chwilę. No tak, ale oponę się ocenia nie po tym, jak wygląda na stojaku, a jak jeździ i jak wygląda po jeździe. Więc ja jestem po swoim pierwszym stincie i to, co tutaj się dzieje, to jest obraz, który mnie cieszy. Ten egzemplarz nie ma dużego pochylenia kół, nie mamy tutaj regulowanych wahaczy, nie ma relokacji górnego wahacza, więc tu pochylenie jest niecałe 2 stopnie i pod takie właśnie pochylenie ta opona była wymyślana, więc tutaj przyjmuje bardzo dużo siły, więc to jest strefa, gdzie mamy mniej bieżnika, tu jest bardzo sztywno i chodzi o to, żeby właśnie przyjąć samochód, który nie ma geometrii. I to wszystko wygląda bardzo dobrze. Ja wystartowałem specjalnie na trochę wysokim ciśnieniu, bo 2 bary, byłem ciekaw, co się będzie działo. Te ciśnienie jest trochę za duże, opona powinna pracować do tego punktu, pracowała mniej więcej gdzieś tutaj, więc myślę, że teraz jakieś 0,2 na kolejny raz zejdziemy. Okno temperaturowe bardzo, bardzo szerokie. To jest mały tor i tutaj łatwo jest te opony przegrzać. Właściwie sesja trwała jakieś 15 minut, to ostatnie 3 minuty tylko odpuściłem. I dzięki temu, że te kanały nie są proste, one mają taki trapezowy przekrój, ta opona się zużywa tutaj pełniej. Nie ma takiej tendencji do podwijania i niszczenia rantów. To działa bardzo, bardzo fajnie. A jeżeli chodzi o czucie zza kierownicy, to również jest to, co chciałem, czyli nie jest to opona, która jest ultra, ultra twarda pod względem ścianki, ale jest to opona, która daje bardzo dobrze znać o tym, co się dzieje z przyczepnością. Podsterowność, nadsterowność, to wszystko bardzo dobrze czujemy na kierownicy. Na chwilę wyjechałem z toru, żeby pokazać Wam, że nie pokazać, ale żebyście mogli usłyszeć głośność. No i jedziemy około 90, przyspieszę do 100, teraz jest 100.
I moim zdaniem tego charakterystycznego dźwięku dla opon typu slick nie słychać. Bardziej słychać tylny dyfer. Moim zdaniem jest zupełnie akceptowalnie. Ale Was pewnie bardziej interesuje, jak jest w czasach. A w czasach jest tak, widzicie teraz to, mam nadzieję, na ekranie 59,4 to jest najlepszy czas, który udało mi się zrobić. I jak to ma się w tabeli, to widzicie sami, jest bardzo dobrze, bo jest to, teraz nie pamiętam, bo nie widzę, ale druga albo trzecia ośka podczas dzisiejszego dnia, więc spoko, bo wydaje mi się, że MX-5 akurat ta nie jest tak dopasiona, żeby była szczególnie szybka, więc to pokazuje, że prędkość tych opon jest. Ale to oczywiście było tylko moje zdanie, więc warto by było zapytać innych, którzy już mieli okazję jeździć na tych oponach, jak się im jeździ, czyli tradycyjne pytanie dziennikarza rajdowego do kierowcy po zjechaniu z odcinka Yo. Jak masz na imię?
Wojtek, cześć.
Wojtku, przyjechałeś dzisiaj na jakich oponach?
Przyjechałem na Cup dwójkach, szerokość 225.
Miałeś okazję jeździć na nowej oponie.
Tak jest, jeździłem na tych ekstremach i muszę przyznać, że przyjemnie mi się bardzo jeździło. Była to dość przewidywalna opona, jak już ją rozgrzałem, to naprawdę przyjemnie kleiła, porównywalnie do Cup dwójki. Troszkę lepszy czas mam na Cup dwójce, ale tak jak rozmawialiśmy wcześniej, Cup dwójkę mam szerszą, 225, a jeździłem na ekstremach 215, więc tutaj przy dużych łukach no na pewno zrobiło to jakąś różnicę, że mogłem trochę więcej prędkości przenieść.
Jakie jeszcze różnice widzisz, jeżeli chodzi o ilość okrążeń, które jesteś w stanie zrobić na jednej i drugiej oponie?
No to było dla mnie najważniejsze, że widać nawet po tych czasach, jak teraz spojrzałem na wszystkie lapy, że naprawdę na Cup dwójkach mam jedno okrążenie. Te opony się nagrzewają, a potem przegrzewają i to by było na tyle. A tutaj na tych ekstremach
Łupiesz.
patrzyliśmy naprawdę teraz chyba 7 kółek i naprawdę 6 kółek powtarzalny czas. 5-6 kółek chyba był taki powtarzalny czas. No super, to jest naprawdę do ćwiczeń najlepsze narzędzie, mi się wydaje.
A powiedz mi, jak pierwsze kółko, kiedy opona jest zimna, jak według Ciebie ona wstaje, w którym momencie można cisnąć na takim obiekcie jak Słomczyn?
Musiałbym, oj, nie skupiłem się na tym aż tak bardzo, jak szybko wstała ta opona, ale na pewno podobało mi się to, że była bardzo przewidywalna, że jak czułem, że odklei, wiedziałem to już wcześniej i byłem w stanie się na to przygotować. Nie zaskoczyła mnie ani razu, że zaraz coś poleci i go nie złapię. Także naprawdę pod tym względem też bardzo przyjemnie do ćwiczeń się tym jeździło. Polecam.
Wiesz co, ja się uśmiecham, bo taki był właśnie cel tej opony, <laughs> zresztą rozmawialiśmy wcześniej, żeby właśnie to było takie dobre narzędzie, bardzo uniwersalne, testowe, że masz jedną oponę i po prostu skupiasz się na jeździe, a nie na zastanawianiu, jaką mieszankę dobrać, co dobrać, tylko po prostu jeździsz i szlifujesz swój kunszt motorsportowy.
To uważam, że się udało. I co najważniejsze, widzę, że już ta opona chyba przechodzi na czwarty czy piąty samochód. Wszyscy tą oponę orają bez żadnych, po prostu bez żadnej litości, a ta opona nie znika póki co, więc Wygląda dobrze, wygląda dobrze.
Dobrze, to my ją pokażemy na koniec, jak wyglądała jedna z 17 i 18 zaorana po całym dniu. A póki co się żegnamy. Piąteczka.
Piona.
Adam Jugowski, tego pana przedstawiać nie trzeba. Adam, dzisiaj jakim samochodem jeździłeś?
Toyotą GR Yaris seria, prawie seria, bo ma sprężynę obniżającą.
Drugie pytanie, na jakich oponach jeździłeś dzisiaj?
Ojej, dzień rozpocząłem na hotlapach i przyznam szczerze, tutaj wiesz, że nawet mówię radzio, to ja sobie wbiję do ciebie na prawy, a ty wbijaj do mnie i wymienimy się swoimi poglądami, doświadczeniami. I to była bardzo ciekawa przejażdżka z tobą. W ogóle jeździsz bardzo ciekawie, ale to jest, myślę, temat na inny odcinek. W każdym razie, proszę, mamy czas, nie?
Ciekawie. Ciekawie?
Ciekawie, bardzo ciekawie, nie, bo szukasz i optymalizujesz, to jest bardzo fajne i nie jeździsz kwadratowo. Są osoby, które jeżdżą kwadratowo i kwadratowo często to nie znaczy źle, ale używają zupełnie innej techniki, a ty jeździsz bardzo płynnie, jak typowy Miatowicz chyba.
Zależy.
Nie, ale dobra, powróćmy do opon. Najpierw hot lap.
Ja tylko dodam, Hot Lap to jest Extreme VR2 w mieszance właśnie Hot Lap, w skrócie Hot Lap.
Tak, w skrócie hot lap, czyli macie dwa okrążenia, żeby rozgrzać opony, macie jedno, maksymalnie dwa kółka, żeby zrobić czas, a później opony są przegrzane i już i nie kleją tak dobrze.
I koniec sesji.
Znaczy nie, sesja zazwyczaj ma około 10 okrążeń, 10 minut, tak jak na torze Słomczyn. Tutaj ja realnie miałem 1/3 połowę tego czasu maksymalnie. Zresztą jechałeś ze mną, czułeś, co się dzieje. Nie zmienia to jednak faktu, że zrobiłem 58 z groszem, co uważam za bardzo fajny czas. Przypomnijmy, to jest Yaris na fabrycznym wydechu, z tymi wszystkimi zwężkami i tak dalej. To jest Yaris tylko, który ma stożek i hamulce EBC. I to jest tyle, i sprężyny. Więc tutaj nie ma żadnych moteków, nie ma skrzyń, nie ma...
Czy jakbyś tego nie miał, to najprawdopodobniej Yaris byłby wolniejszy od Mazdy MX-5, która jest właściwie seryjna poza gwintem.
Sugeruję, że <laughs> mając sprężyny jestem szybszy dzięki temu, ale nie, chodzi o to, że są tutaj z nami GR Yarisy, które mają stabilizatory powymieniane, pozmienioną geometrię zawieszenia bardzo mocno i tak dalej, i tak dalej. Więc chyba tam trafiłem na pudło, więc jestem bardzo zadowolony, ale przy okazji to, że tam chyba trafiłem na pudło, bo w sumie nie jestem pewien, ale to się okaże. Powracając do tego, że prócz tego, że jeździłem na hotlapach, to wskoczyłem również w nową mieszankę Type S.
No, właściwie można by było powiedzieć, że nowy bieżnik, bo VRS, mieszanka po prostu VRS.
Tak.
I teraz tak, różnice. Hot Lap,
Czekaj, powiedziałem Type S, to wytnij, ja już zmęczony jestem. Wstałem o 3:40, a mamy 17 i nie spałem.
wiem.
Dobra, sorry. W każdym razie różnice.
Różnice, proszę pana.
Ojej, dobra, no to tak, hot lap trzeba rozgrzewać, mamy dwa kółka i koniec, kropka.
Panie Adamie.
Tutaj jeździłem całe 10 minut i mogłem jeździć, jeździć, jeździć. Wiemy, że opona genialnie odpowiada, czyli nie tylko oprócz tego, że tracimy względnie przyczepność, bo to nie jest tak, że lecimy nagle w siną dal, tylko ona Stopniowo odpowiada hola hola, przesadzasz, troszkę wolniej. I nie dosyć, że mamy efekt akustyczny, czyli opona piszczy, to jeszcze mamy również odczucia zza kierownicy. Czy to jest fajne? Bardzo fajne. Jaka jest różnica czasowa? Minuty. Nie, Boże, minuty, sekundy. Na Franie się zapatrzyłem. Śmiało. Ależ oczywiście telefon, wszystko, portfel.
Portfel najlepiej.
Baw się dobrze.
Jak coś, to mi portfel możesz. <laughs> A proszę bardzo.
Tu jest telefon i wszystko. Dobrze, w każdym razie różnica była sekundy, sorry, oczywiście nie minuty, tylko sekundy, więc czy to jest duża różnica?
Czyli sekundy.
Z jednej strony tak, ale powiedzmy sobie szczerze, że porównujemy oponę typowo z nastawieniem torowym, gdzie mamy tylko dwa kółka, żeby wykonać dobry czas, do opony, która jest bardzo przystępna cenowo, do opony, która ma homologację drogową i możemy nią jeździć wszędzie, i do opony, której za bardzo nie musimy rozgrzewać, warto ją troszeczkę rozgrzać, ale to nie jest must have, i opona, która wytrzymuje bardzo, bardzo, bardzo długo w stosunku do hotlapa. Więc tutaj
I opona, która będzie działać na mokrym w stosunku do hotlapa, który
też nie wiem jak na... To znaczy ty jeździłeś więcej, ja nie jeździłem na mokrym, na tej nowej oponie, więc nie powiem wam, czy to jest dobra opona na mokrym, ale feedback, który dawała, bardzo mi się podobał. Znaczy znasz mnie, ja bym najchętniej wygrywał wszystko, co się da i jeżeli mam sekundę, to ja bym przyjechał walczyć na hotlapie, ale to jestem ja. Jeżeli ktoś chce przyjechać, optymalizować, szukać punktów hamowania, uczyć się po prostu, jeździć sportowej jazdy, to nowa opona VRS, dokładnie, S jak sport, łatwo zapamiętać.
właściwie S jak Street miało być.
No ale jest jak sport.
Też.
Więc <laughs> VRS, no tak, bo ja bazuję między VR1, ciągle VR2 wartościami liczbowymi, a mówił Tomek dzisiaj. VRS daje tą możliwość, że mamy szeroki spektrum działania. Nie tylko na drodze, również na torze wyścigowym. Nawet jeżeli przeginamy, to ta opona nas fajnie o tym informuje, że to już ten moment, kiedy przeginasz. Więc czy to jest fajna opona? Tak. Czy to jest tania opona? Tak. Czy warto ją kupić i wytestować? Zdecydowanie tak. Co prawda jest tylko w kilku rozmiarach, i 17, i 18, więc to nie będzie opona dla wszystkich.
Generalnie będzie rozmiarówka 17+, więc pod nowe hot hatche, czyli również 19 cali i najprawdopodobniej również i więcej.
Prokurator już nie siądzie na tym. Ale <laughs> powracając do tematów mniej żartobliwych, to bardzo spoko opona, naprawdę fajna opona, a w tym przedziale cenowym myślę, że nie ma sobie równych. Mówiąc tak wprost, bo jeżeli patrzymy na konkurencyjne marki, nazwijmy to marek, które mają ugruntowaną pozycję na rynku, to to jest opona wielokrotnie droższa, w sensie tych odpowiedników o ugruntowanej pozycji. A tu mamy oponę, która jest w stanie zrobić bardzo dużo, jeździ bardzo fajnie. Tylko trzeba pamiętać, że jeżeli chcemy wyciskać z samochodu i ze swoich umiejętności top of the top, to są szybsze pozycje na rynku.
I tak miało dokładnie być. Czyli opona entry level, opona bardzo uniwersalna.
No, tak, ale jeżeli miałbym mieć taką oponę do treningu, to zdecydowanie byłby to model VRS. W końcu zapamiętałem, udało mi się.
W dzisiejszym całym dniu.
Brawo.
<coughs> Jeżeli macie problemy z zapamiętywaniem, to oglądnijcie ten materiał. Nie zmierzam do tego, że faktycznie stosunek ceny do jakości jest poza skalą. Więc naprawdę genialny produkt, ale się, tak, poza skalą, ale tak jak mówię, warto jeździć, testować, sprawdzać, bo czasem jedni mają takie preferencje, drudzy inni, więc szkolić się warto. I w bezpiecznych warunkach, tak jak my dzisiaj na torze Słomczyn.
O! Słowo końcowe. Dziękuję. Tego pana powinniście kojarzyć z tego kanału. Tomek Lichowski, właściciel marki Extreme. Tomku, jak przebiegły dzisiejsze testy?
Zgadza się.
Jak feedback od zawodników GT Series?
Jestem zadowolony, jestem zadowolony. Zawodnicy też są zadowoleni. Każdy jest pozytywnie zaskoczony powtarzalnością, szerokim oknem działania. Czasy były bardzo powtarzalne. Zużycie też jest na przyzwoitym poziomie. Opona jest cicha, tak jak chcieliśmy, więc tutaj naprawdę jesteśmy zadowoleni. Czekamy tylko na jakieś deszczowe warunki, żeby zobaczyć, jak to działa na nawierzchniach mokrych. No i pewnie trzeba będzie poczekać też na jakiś większy, szerszy feedback ze środowiska, jak więcej osób zacznie na tym jeździć. Ale na tą chwilę jest naprawdę bardzo dobrze. Nie było żadnych problemów z oponami. Oczywiście niektórzy kierowcy poza naszą kontrolą przesadzali z ciśnieniami, stosowali za niskie ciśnienia, więc to od razu gdzieś do połowy boku te napisy były zjadane. No, umówmy się szczerze, jazda na 1,5 bara to nie jest ciśnienie na jazdy po to.
No to temat na dłuższy film, więc takich filmów na moim kanale było kilka.
Więc tak, więc trzeba pilnować ciśnienia i wtedy naprawdę wszystko jest cacy.
Tomku, pytanie odnośnie rozmiarów, bo już po wrzuceniu storki, że tutaj jestem, takie pytania padły. Czy idziecie z duchem czasu i większe rozmiary, czy podobnie rozmiarówka będzie wyglądała jak przy poprzednich modelach?
Nie, będziemy szli w większe rozmiary, ponieważ, no, umówmy się szczerze, te autka na małych rozmiarach powoli już się kończą i będą to głównie 17, 18, 19.
Dobrze. Ja dodam tylko, że cały czas hula zniżka flatoutowa do sklepu internetowego INTER CARS, gdzie opony Extreme możecie kupić taniej. Informacje, jak to zrobić, znajdziecie w opisie. I chyba z tego miejsca będziemy się żegnać. Ja tylko dodam, że na mojej miacie zostają te opony, więc wbijajcie na mój Instagram.
Tak.
Będę starał się, jak spadnie deszcz, nagrać jakieś krótkie filmiki z takim feedbackiem z pierwszej ręki. No i tyle. I dzisiaj jest sobota, a mam nadzieję, że Wy to oglądacie około 10:30 jutro, więc przede mną jeszcze trochę montażu. Żegnamy się.
Dzięki bardzo. Do następnego.
Cześć.
Cześć.